Maszyna do nabijania gilz papierosowych własnej produkcji. Zasada działania, którą w tej chwili skomentujemy. Klient umieszcza zakupiony tytoń w komorze tytoniowej. Na podajniku gilz znajduje się pojedyncza gilza. Klient umieszcza ją na listwie prowadzącej. Osadza na nosku. Uruchamia maszynę poprzez przyciśnięcie przycisku start, który gotowość do działania sygnalizuje niebieskim pulsującym światłem. Papieros został nabity. W międzyczasie podajnik umieścił już kolejną gilzę. Sterowany jest fotokomórką. Operacja zostaje powtórzona. Kolejna gilza jest nabita. Podawanie gilz odbywa się automatycznie. Czas wykonania paczki około dwunastu gilz na minutę. Można zrobić przerwę. Maszynę możemy uruchamiać w jaki sposób. Możemy ją uruchamiać na przykład przy pomocy wrzutnika monet, to znaczy klient wrzuca określoną monetę, której wartość określa ilość nabić ustalonej wcześniej z właścicielem maszyny. Na przykład dziesięć groszy za nabicie jednej gilzy. I moneta, która się tam znajduje w środku, określi ilość dopuszczalnych nabić zgodnie z, z jej wartością. Maszyna zaopatrzona jest w wyświetlacz. Wyświetlacz pokazuje wszystkie czynności, które wykonuje automat do nabijania gilz papierosowych. Na przykład w tej chwili jest informacja, że maszyna jest gotowa do nabicia, stan zero, czyli nie wykonała jeszcze żadnego nabicia. Klient przyciska guzik. Pojawia się informacja nabijanie. Jednocześnie licznik pokazuje, że została nabita jedna gilza. Klient wykonuje następne ruchy.
Licznik oczywiście pokazuje ilość wykonanych nabić aktualnie. Licznik pokazuje kolejne nabicia gilz papierosowych. Klient kontynuuje pracę. W momencie, kiedy następuje sytuacja, że skończył się tytoń w komorze tytoniowej, maszyna oznajmi to przeciągłym sygnałem. Brak tytoniu do nabicia. W tym momencie wiadomo, że zabrakło tytoniu w komorze tytoniowej, należy uzupełnić ten stan. W tym momencie automat zakomunikował, że włączyło się czyszczenie urządzenia. Czyszczenie urządzenia jest wykonywane automatycznie, kiedy czujniki wskażą, że ilość zanieczyszczeń w, w tłocznicy tytoniu jest na tyle duża, że należy to przeczyścić. Automat czyści się samoczynnie. Gilzy umieszcza się w podajniku poprzez podniesienie pokrywy i umieszczenie gilz w odpowiednim miejscu w rynience. To ujęcie pokazuje wlot komory tytoniowej, do której wsypujemy tytoń. W tym miejscu jest pokrętło ustawiania gęstości tytoniu. Reguluje ono ilość tytoniu w gilzie, to znaczy gilza może być mniej nabita lub bardziej. W tle maszyny umieszczone są tablice, na których jest reklama oraz regulamin. Regulamin określa zasady działania wypożyczenia maszyny i informuje klienta o wszystkich niezbędnych czynnościach, które powinien wykonać.